Jak to polisman przeszukuje mnie. Przecież mam prawo nosić to co chcę. To co moje jest moje, co jara mnie. W razie co nie wiem przecież jak i gdzie. Jak to policjant przeszukuje mnie. Przecież mam prawo nosić to co chcę. To co moje jest moje, co jara mnie. W razie co nie wiem przecież jak i gdzie. Wolności, tej wolności Co chciałbyś ją mieć A twoje oczy ciągle w gotowości Cały czas coś przeszkadza ci mieć Marzenia, które są, które już tutaj były To nie są, który prawo ci da Ja jestem z tych, którzy dadzą ci siły Mówimy, każdy jest wolny i tak Jak to polizman, przeżukuję Przecież jak i to gdzieś. jest pieśń, słowo i muzyka I nawet jeżeli ty będziesz się bał Przez tej wolności to masz ją głośnika. To jest to, co nie ci da Wiadomo, że ty młot, będziesz widział to samo Nie tylko wtedy, kiedy będziesz chciał Cieszyć się tym, co ci dawno zabrano Ja mówię, każdy jest wolny i tak Jak to polisman przeszukuje mnie? Przecież